Hej diamenciki, z tej strony Ania i witam Was w 11. vlogmasie na moim kanale.
My favorite holiday. It means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day.
Jeśli chodzi o zadanie na dziś, to mamy okienko, obejrzyj świąteczny film i właśnie to będę robić i to nawet nie sama, ale o tym później. Pójdźmy jeszcze do sypialni. Dałam mu małe śniadanie, żeby móc mu dać smakołyk, więc może dzisiaj zaczniemy od tego. I mamy paseczki. Wygodniej mi się jemu daje, więc fajnie. Mamy jeszcze smakołyk, który sobie zaraz zjem do herbaty i jest gorzka czekolada i to jest taka choineczka. I na sam koniec jeszcze herbata, chociaż już jedną sobie zrobiłam, ale jedenastka. Ta jedenastka to jest w rzeczywistości dziewiątka, po prostu przewróciłam na inną stronę, bo tutaj na innych stronach są inne numerki. Ale dzisiejsza herbatka to Ghostly Green. <laughs> Siad. W tej chwili nie działa mi domofon i nie słyszę, co mówi osoba po drugiej stronie, dlatego od razu kogoś wpuściłam i teraz ta osoba chodzi po wszystkich mieszkaniach po kolei, puka i czegoś chce. Więc nie znam tej osoby, więc nie będę ich wpuszczać. <laughs> Oj, pewnie będziesz czekał. Zgubiłam opaskę!
Nie wiem, czy Wam w końcu powiedziałam, ale udało mi się wczoraj zamówić w końcu choinki i sobie i mojej mamie. Ta mojej mamy powinna przyjść jeszcze w tym tygodniu, także tak wstępnie na piątek umówiłyśmy się na zakupy oraz na ubieranie choinki, także powinno być fajnie, powinnam Was móc zabrać ze sobą. Moja choinka przyjdzie dopiero w przyszłym tygodniu, także troszeczkę jeszcze poczekam, ale jak przyjdzie, to też będziemy ją wspólnie ubierać. Nie mogę się doczekać, bo kupiłam te dekoracje takie bordowe, więc po raz pierwszy będę miała taki kolor w mieszkaniu. Jako że na wieczór jestem umówiona, to starałam się teraz zrobić tak dużo pracy, jak się da, więc mam już zmontowany cały filmik na jutro, mam przygotowany filmik na dziś już razem z miniaturą, ze skrótami, opisem, tytułem, wszystkim i on jest ustawiony tak, że on za godzinę i 15 minut się sam opublikuje. A to, co teraz chciałabym zrobić, to pokazać Wam moje aplikacje, bo staram się to robić raz na jakiś czas właśnie w takiej formie vloga, gdzie pokazuję Wam, jakie aplikacje używam, co polecam, więc dziś będzie właśnie o tym. Jest ciemniej niż się spodziewałam, powoli zachodzi słońce, ale zapaliłam z tyłu lampki, świeczki, więc chociaż mamy taki przyjemny nastrój i chciałabym przeprowadzić Was przez trochę moich aplikacji, także porobiłam screeny konkretnym folderom i mam to podzielone w takie kategorie i sobie przez nie przejdziemy i powiem Wam, co polecam. Zacznijmy od mojego głównego folderu, najczęściej używanego i są to social media i mamy tu YouTube'a, YouTube Studio, który jest aplikacją do YouTube'a w momencie, kiedy ktoś ma kanał, więc tutaj patrzę na statystyki, odpowiadam na Wasze komentarze, edytuję filmy, na przykład jak mam coś tam do dodania, do opisu, coś takiego. Także wszystko, co mobilnie robię, to właśnie z tej aplikacji. Dalej jest Instagram, Discord, wszystkie takie różne aplikacje, mniej więcej w takiej kolejności używania, chociaż TikTok raczej poszedłby już do drugiego rzędu. Vinted od dawna nie używałam, ale jest to taka aplikacja do sprzedawania na przykład używanych ubrań, także tak sobie myślałam, że mogłabym tam na przykład wrzucić książki, które mam do sprzedawania i wtedy dałabym Wam znać, jak to będzie wrzucone. Tutaj w sumie więcej nie ma co tłumaczyć i przejdziemy do folderu, który jest zaraz obok i nazywa się Useful. Tu mam wszystkie przydatne aplikacje, z których może nie korzystam każdego dnia, ale muszę je mieć pod ręką. Także pierwszy rząd mamy takie bardziej aplikacje do nauki. Pierwsze dwie polegają na tym, że je włączamy i one mają nam pomóc w tym, żebyśmy nie używali telefonu przez jakiś czas, także na przykład jeśli chcemy się uczyć, a telefon to jest coś, co na przykład Was rozprasza, to te dwie polecam. Aplikacja School to jest aplikacja jeszcze z czasów szkolnych, którą wtedy używałam. Po jakimś czasie, jak skończyłam szkołę, to jeszcze tam używałam sobie jej do planowania czasu, także można sobie wybrać ikonki wpisać przedmioty. Ja tam wpisywałam takie rzeczy jak planowanie, nagrywanie, hiszpański, którego się wtedy dość sporo uczyłam i wypisałam sobie to w taki plan zajęć, który po prostu jakoś tam planował mi dzień, jakąś tam strukturę tego dnia miałam. W tej chwili robię to wszystko w kalendarzu, ale mimo wszystko ta aplikacja dalej tutaj jest, więc jeśli dalej chodzicie do szkoły, to jest dość fajna, tam można też zapisywać jakieś oceny, sprawdziany, różne takie terminy, takie rzeczy. Palu to kalendarz współtworzony, możecie wysłać link do waszego kalendarza innym osobom i one też mogą edytować, dodawać jakieś rzeczy, wpisywać na przykład rzeczy, które oni robią albo które macie wspólnie robić. Na przykład dzisiaj mam wpisany Movie Night, bo to właśnie będę robiła. Dalej mam aplikację do dźwięku VO Mic, to jest do używania telefonu jako mikrofonu, bo zazwyczaj w telefonie mikrofony są o wiele lepsze niż na przykład na laptopie czy komputerze, tak z mojego doświadczenia. Voice Recorder to po prostu do nagrywania, ale mogę sobie tam manipulować, w jakim chcę rozszerzeniu, w jakiej jakości te materiały, także to też mi się przydaje. Framelapse to jest aplikacja do robienia timelapsów, ale taka nie bardzo rozbudowana, jeśli chodzi o tą darmową wersję. CPU Monitor to zazwyczaj używam do sprawdzenia temperatury mojego telefonu, jak czuję, że tam już coś się dzieje, że jest za gorące. TurboScan to jest aplikacja do robienia skanów, ale w formie zdjęć. Także macie na przykład jakiś dokument, który chcecie zeskanować, nie macie drukarki, skanera, nic takiego. Robicie zdjęcie i aplikacja Wam pomaga przekonwertować to w taki sposób, żeby był ładny skan, zaznaczacie rogi danej kartki, wybieracie, czy chcecie, żeby to było czarno-białe, czy w kolorze, czy taki prosto ze zdjęcia, a później możecie z tego zrobić albo obraz, albo PDF. Bardzo polecam, naprawdę. Tak mi się przydaje, bo ja skanera nie mam i musiałabym za każdym razem gdzieś tam chodzić i szukać. Dalej translator, oczywista aplikacja i Shazam, która polega na tym, że jak ją włączacie, to jak leci jakaś piosenka i nie znacie jej tytułu, jedno kliknięcie i podaje Wam się tytuł. Polecam od razu te piosenki, które sprawdzaliście, zapisują Wam się na liście, więc to jest po prostu cudowne, bo wiele razy miałam takie sytuacje, gdzie po prostu tyle razy słyszałam jakąś piosenkę i próbowałam zapamiętać jakiś tam chociaż trochę tekstu, ale często to były jakieś takie same melodie i wpisywanie Duri Room zazwyczaj nie pomagało, więc aplikacja cudo. Dalej mam folder Anxiety, który pomaga mi dbać o mój stan mentalny. Pierwsza aplikacja 21 Days, bardzo polecam. Na tej aplikacji są różne takie wyzwania 21-dniowe. Ja w tej chwili zaczęłam to takie świąteczne, które powinnam zacząć już 4 grudnia, więc jest już na to trochę za późno. Więc Te 21 dni będzie trwało do pewnie stycznia, ale mimo wszystko to zaczęłam. Były też takie wyzwania o self-care, o mindfulness, różne takie rzeczy. To jest aplikacja po angielsku, tak jak większość aplikacji, które mam, ale jeśli Was takie coś interesuje, to polecam. ROOTD, czyli ta druga aplikacja, to jest aplikacja, która pomaga mi przy atakach paniki. Ona potrafi mnie przeprowadzić przez atak paniki i pomaga mi się uspokoić. Ona wyświetla różne teksty, które mają w tym pomóc. Można też kliknąć ten głośniczek i ona czyta te teksty i naprawdę tak kilka minut przesłuchiwania ich zazwyczaj pomaga mi się uspokoić, także ta aplikacja uratowała mnie wiele razy. Reszty tych aplikacji już nie będę omawiała, ale jeśli jest to w ogóle taka tematyka, która Was interesuje, to możecie sobie o nich poczytać. Polecam. Ok, kolejna rzecz, która też wiem, że może Was interesować, to Photos, czyli folder ze wszystkimi aplikacjami do przerabiania zdjęć. Ja w tej chwili, szczerze mówiąc, używam tylko dwie z nich i jest to VSCO Cam do głównego takiego przerabiania moich zdjęć, do tego, żeby one wszystkie na moim Instagramie wyglądały podobnie, i dodatkowo mam Snapseed, który też ma tam takie narzędzia, których w VSCO Cam nie ma i jak potrzebuję coś na przykład usunąć z tła, zmienić jakieś takie detale, zadbać o to na przykład, żeby biel była biała, jakieś takie różne rzeczy, to Snapseed jest do tego bardzo przydatny. Kilka z tych aplikacji jest na przykład do dodawania różnych napisów na zdjęcia, ale z tego nie korzystam zbyt często, ale gdybym potrzebowała, to chociaż wiem, że ja to tutaj mam i nie będę musiała na przykład szukać, testować różnych nowych aplikacji, bo mam te, które są już sprawdzone. Folder Entertainment, tutaj w sumie prosto, mamy Netflixa, aplikacje do podcastów oraz Spotify. Jeśli chodzi o folder o podróżach, to tutaj mam Booking.com i Airbnb, czyli dwie aplikacje, na których niemalże zawsze rezerwuję noclegi, jeśli gdzieś podróżuję, oraz Uber, który nie działa w moim mieście, także to też jedynie podczas jakiegoś podróżowania używam właśnie tej aplikacji. Oraz aplikacja Food do zamawiania jedzenia, Uber Eats, nawet nie wiem, czy jest w moim mieście, ale pyszne i to Glovo zazwyczaj używam, także to też mam tak zebrane w jednym folderze. Folder Workout, tu mam aplikację do ćwiczenia, te trzy górne to są te, które uwielbiam. One nam liczą na przykład to, ile robimy przysiadów, pompek, brzuszków, to zależy od aplikacji. I to nam dzieli nasze ćwiczenie na jakieś tam konkretne liczby, na takie cykle, które bardzo pomagają, plus zapisują się też wszystko statystyki, więc możecie sobie na przykład sprawdzić po jakimś czasie, ile Wam się tam udało zrobić ich w danym miesiącu. No i gry, i tutaj mam dwa foldery, które wyświetlę Wam po dwóch stronach. Jeśli chodzi o ten pierwszy folder, to tu polecam pierwszy rządek w sumie bardziej te dwie pierwsze, one są takimi logicznymi gierkami, jeśli lubicie takie rzeczy, Cudo! A jeśli chodzi o te gry, to to są gry, które możecie grać z innymi, także na przykład na jakiejś imprezie czy czymś takim, one też są całkiem fajne. Już szukam, bo miałam jeszcze jeden folder, którego Wam nie pokazałam. I jest to Study and Grow. I tu mam kilka aplikacji, które głównie właśnie polegają na takim samorozwoju i nauce. Aplikacja, której używałam do hiszpańskiego, to Linguist i ona niestety jest teraz płatna. W przeszłości ta taka darmowa wersja była dla mnie zdecydowanie wystarczająca. W tej chwili tam za darmo nie da się nic niemalże zrobić. No niestety, ale gdybym miała jakąś aplikację kupować na naukę z angielskiego na hiszpański, to byłaby to właśnie ta. Aktualnie mam za dużo nauki, żeby jeszcze dokładać sobie do tego hiszpański. Dodatkowo Mimo, które uczy HTML-u od podstaw, tam za wiele nie próbowałam jeszcze tego robić, ale jest to ciekawa rzecz, jeśli Was interesuje. Oraz aplikacja Peak, która jest takimi mini gierkami, ja bym powiedziała, jeśli lubicie logiczne gry, to dla Was to będzie ogromna rozrywka. I to też tworzy Wam takie statystyki i próbuje ocenić na przykład stan Waszego mózgu, w jaki sposób logicznie myślicie, jak Wam idzie ze słowami, jak Wam idzie z na przykład takimi bardziej gierkami na refleks. I fajnie się też na to patrzy po jakimś czasie, jak używaliście tej aplikacji przez na przykład wiele tygodni czy miesięcy i patrzycie sobie na statystyki, patrzycie, jak to się zmienia, patrzycie, jak Wasze wyniki wyglądają w porównaniu z innymi użytkownikami tej aplikacji. Super sprawa. I Intellect, chwila, spojrzę, bo chyba jej ani razu nie używałam, ale wiem, że chciałam ją spróbować. Okej, jeśli nigdy nie próbowaliście journalingu, a chcielibyście to zrobić bez zakładania zeszytu i po prostu spróbować, czy jest to coś dla Was, to Intellect pozwoli Wam na guided journaling, czyli wybieracie temat, na który chcecie pisać i ta aplikacja Was przeprowadzi przez to pisanie, zadając Wam odpowiednie pytania i Wy wtedy, odpowiadając na te pytania, piszecie swoją notatkę. Możecie sobie do tych notatek wracać, dodawać kolejne, także to jest jedna z tych takich opcji na tej aplikacji i to jest całkiem fajne. Ok, i to jest w sumie większość aplikacji, które mam na telefonie. Nie jest to wszystko, więc kiedyś będę mogła Was przeprowadzić dokładnie przez cały mój telefon, jak to wszystko u mnie wygląda, jak przechowuję zdjęcia, jak mam to na przykład wszystko uporządkowane, jak tam na ekranie wszystko mam rozłożone. Takie różne rzeczy, ale na tyle powinno Wam starczyć. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania na ten temat lub dowolny temat, to możecie mi pisać. A w ostatnim filmiku zadaliście mi trochę pytań na temat angielskiego i nauki angielskiego, także zaraz przejdę do salonu, gdzie będę miała lampkę i postaram się Wam troszeczkę odpowiedzieć na ten temat.
Zescreenowałam sobie wczoraj kilka z Waszych wiadomości i chciałabym odpowiedzieć tutaj na filmiku, także mogę to robić regularnie, tak pod koniec filmu odpowiadać na na przykład jedno pytanie albo kilka pytań, jeśli będą jakieś ciekawe.
Robiłam to też kilka lat temu i to wtedy fajnie się sprawdzało, także możecie napisać w komentarzu Wasze pytanie, pamiętając o tym, żeby zacząć od słowa pytanie, dwukropek i dopiero zadać swoje pytanie, bo wtedy prościej jest mi je znaleźć. Pierwsza wiadomość jest od Otylii. Jak doszłaś do tak wysokiego poziomu angielskiego? Dziękuję. Nie jestem pewna, czy jest to aż taki wysoki poziom, jak ja bym chciała, żeby to był. Także ja stale nad tym pracuję i jestem w pewnym stopniu zadowolona z tego, jak to idzie, ale wciąż się rozwijam, to na pewno. A żeby to tak sprecyzować, to mój poziom angielskiego na tym etapie to jest mniej więcej C1, ale od dawna nie robiłam żadnych takich testów poziomujących, więc chciałabym na pewno jakiś w przyszłości zrobić, ale wydaje mi się, że na ten poziom C2 jeszcze nie do końca bym weszła z pewnych powodów. I'm going to do this part in English to prove a point, but you can read the subtitles. So by just listening to me, you can kind of figure out where I learned my English from, because Polish schools teach British English and my English is nothing like British accent. I don't know the British pronunciation at all, and I'm not saying that my accent is American, but American pronunciation is my preferred way. So going with that, you can kind of come to the conclusion that I didn't learn my English in school, but mostly online. Tak szczerze mówiąc, to ja przez większość mojego życia nie miałam zbyt wielu okazji, żeby mówić po angielsku, więc nawet jeśli już tam miałam jakieś tam ciekawe słownictwo, dzięki temu, jak dużo materiałów oglądałam po angielsku, to wciąż nie miałam w sobie tej pewności siebie do mówienia i nie miałam tego wyćwiczenia w języku, jeśli chodzi o wymowę. I to się zmieniło w sumie dopiero kilka lat temu, kiedy poza pisaniem po angielsku zaczęłam też po angielsku mówić. I kolejne pytanie również na ten temat i Martyna pisze: powiesz coś o swoim sposobie na naukę angielskiego? I tu podam Wam coś, co wydaje mi się robi u mnie największą różnicę, czyli używanie języka. Mówię po angielsku, tworzę filmy po angielsku i naprawdę są takie dni, kiedy mówię po angielsku więcej niż po polsku, zaczynam już nawet myśleć po angielsku, zaczynam na przykład śnić po angielsku i są na to różne sposoby, możecie mówić do siebie. Ja przez jakiś czas na przykład nagrywałam siebie po angielsku, bo chciałam zacząć kanał po angielsku, ale wciąż nie miałam na tyle odwagi, żeby to nigdzie opublikować, więc przez jakiś czas robiłam to sobie sama. Jeśli będziecie robili to regularnie, to naprawdę po jakimś czasie będzie widać różnicę. I jeśli chodzi o zajęcia z angielskiego, to to też może być przydatne. Ja na przykład teraz na studiach mam zajęcia z native speakerem, tylko rozmawiamy po angielsku, nic w ogóle, ani słowa po polsku i od razu uczymy się tego akcentu, jesteśmy bardziej osłuchani, jeśli chodzi o angielski, ale mi to aż tak bardzo się nie przydaje, bo ja każdego dnia i tak to robię poza lekcjami. Są też aplikacje online, które polegają na takich właśnie lekcjach, rozmowach z korepetytorem, gdzie po prostu prowadzicie taką codzienną konwersację albo czytacie artykuły. To też może być przydatne, jeśli nie macie z kim rozmawiać. Ja akurat mam z kim rozmawiać i właśnie jesteśmy umówione za pół godziny na rozmowę wideo i na oglądanie filmu. I mam jeszcze ostatnie pytanie. Chciałabym się dowiedzieć, jak udaje Ci się redukować napięcie przy robieniu jakiegoś projektu. Mnie głównie strasznie stresuje, jak muszę coś zrobić. Wymaga to ode mnie sporo psychicznego wysiłku i to mnie wykańcza. Całkowicie to rozumiem, bo ja też w momencie, kiedy mam zbyt dużo zadań na głowie i nie mam na przykład tego spisanego, to to jest powód numer jeden wywołujący u mnie ataki paniki. Dlatego ja tego unikam tak jak mogę poprzez rozdzielanie sobie każdego zadania na małe kroki. I czasem naprawdę sytuacja jest taka, że tych zadań i tego stresu jest taka ilość, że i tak będzie nam ciężko, ale według mnie planowanie to jest to, co jest na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o pomaganie samemu sobie. Każdy projekt rozbij na tyle najmniejszych kroków, ile się da. Spróbuj sobie wyznaczyć daty do poszczególnych kroków, ale myśl realistycznie. Także nie rób takich dat, że o, fajnie byłoby zrobić wtedy, tylko realistycznie spróbuj określić, ile rzeczywiście czasu potrzebujesz na wykonanie tego. Nawet dodaj sobie jakiś zapas, jeśli wiesz, że stresują Cię terminy. No i zawsze możesz na przykład skończyć wcześniej niż na początku to sobie zaplanowaliście. I ja wiem, że to nie jest zawsze takie proste, jak ja to przedstawiam, bo ja zawsze planowałam, ale to jest naprawdę taka rzecz, którą można się nauczyć i można sobie z tym radzić lepiej i lepiej, więc życzę Ci z tym powodzenia. Dobra, ja już zaczynam video call i mam oglądać coś świątecznego, także od razu będę miała odhaczone zadanie na dziś.
I might be crazy, but I think you feel it too. Like a vibration right between us with a beautiful tune. Could we fall in love in this winter wonderland? Cold night, but I'm warm inside. Already said a little prayer that you will stick around. Is this year I'm really hoping for a kiss under the mistletoe?
Dobra, ja już się szykuję do spania, więc to już tyle na dziś. Jeśli chcecie zadać pytanie do kolejnego vloga, to przypominam, że możecie zadać je w komentarzach. Pytanie, dwukropek, zadajecie pytanie i będę się starała wybrać chociaż jedno lub kilka i odpowiadać pod koniec filmu. Na sam koniec filmu również wyświetlają się Wasze materiały, także możecie wysyłać zdjęcia, filmy, teksty, cokolwiek. Mail do tego zawsze jest podany w opisie. I to już tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku na moim kanale. Pa!
Cold night, but warm inside. Already said a little prayer that you will stick around. Is this year I'm really hoping for a kiss under the mistletoe? Snow is falling down. I've been longing for this Christmas when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of